W tym filmie pokażę Ci, jak możesz usunąć całą historię wyszukiwania w Google Chrome. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw stuknij w trzy kropki, które znajdują się w prawym dolnym rogu. Następnie wybierz Historia, która może znajdować się w dowolnym miejscu na tym pasku. Stuknij Historia, a potem naciśnij tekst widoczny w lewym dolnym rogu. Wyczyść dane przeglądania. Tutaj, w sekcji Zakres czasu, możesz wybrać jedną z opcji. Ostatnie 15 minut, ostatnia godzina, ostatnie 4 tygodnie. Albo jeśli chcesz usunąć wszystko, wybierz cały czas, czyli ostatnią opcję. Stuknij w Usuń dane, poczekaj, aż proces się zakończy. I Twoja historia wyszukiwania Google zostanie całkowicie skasowana. To naprawdę proste. Mam nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swojego iPhone'a i poznać proste instrukcje krok po kroku, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.